Siemano, z tej strony diim dwa i dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek z serwera Metin dwa Polska Rush. Tak, zgadza się. Trochę miksowania na start, czas powalczyć o ekwipunek na ogień, natomiast ja wiem, że Wy sobie zdajecie sprawę i ja sobie też zdaję z tego sprawę, że serwer Rush już został zamknięty. I czy coś zostało przetransferowane na Polskę, tego się na razie nie dowiecie. Zobaczycie w przyszłości, w odcinkach, nic nie powiem, milczę jak grób. Natomiast na sam początek warto by było wykombinować trochę ekwipunku na ogień, ponieważ ten serwer to jest istny chaos. Ja się z tym zgadzam zdaniem, że ten chaos jest mało kontrolowany, ale staram się kontrolować go jak tylko mogę, ze względu na to, że tak, ekwipunek na ogień, co jest nam w ogóle potrzebne na sam start. Chciałem wymiksować zbrojkę piętnaście procent na wiatr. Czy coś lepszego wejdzie? Nie wiem, nie znam się, zobaczymy. Przepraszam, nie na wiatr, na ogień oczywiście. No i tak, buty na ogień, wisior na ogień, nawet jak będzie cztery bony, to luz, może być nawet plus sześć, plus siedem, to wystarczy. Co do hełmu, hełm fajnie by wpadł piętnaście na ogień, ze względu na to, że no przyda się, tak? Im więcej procent na ogień na tym serwerze, tym lepiej. Natomiast co? Kolczyki. Zostanę na razie przy obonitkach, bo ze względu na to, że na rynku nie ma nic sensownego, no to trzeba tak jakoś walczyć, tak? <clears throat> Y, ogólnie, y, no tak, y, N N O przydałoby się w tarczy, ale jak nie będzie, to też przeżyję. Może coś innego wejdzie. Ogólnie powiem wam, że branza, zbroja, hełm jak jest piętnastki, to już nie potrzeba żadnych kostiumów. No i oczywiście buty i naszyjnik nawet plus sześć. To już kostiumy są kompletnie zbędne, nawet na szamance, bo to też sprawdzałem. Bo na szamance udało mi się wbić piętnaście procent na wiatr w ogóle w zbroi. Hit. A tak miałem po prostu, wiecie, za dużo zmianek i za dużo dodań. I tak sobie machnąłem raz. No i weszło. Plusem tego serwera przede wszystkim były te eventy, które codziennie, cały czas coś było. Czy rybaki, czy coś dropiło z metków. Nawet te ataki obrony Boga Smoków to też było dużym plusem. Blaski przede wszystkim, sobota, niedziela. Tak, to jest najgorszy zakup w grze zawsze, bo to jest wydane pięć milionów plus milion na ślub, to jest sześć milionów na tym małym etapie gry. To jest trochę dużo. Musiałem sprzedać dwa ostrza, to się od razu przyznaję, jakieś tam aury, jakieś tam głupoty. I przede wszystkim robiłem za mało tych postaci dziesiąty level, bo to potem by się bardziej przydało niż tak naprawdę Mm, kupowanie i dropienie Q. Ale dropienie było przy okazji właśnie ekspienia tych postaci. No i tak, mówiłem, że troszeczkę będę musiał pomiksować ekwipunek, no i jak widać na razie nic ciekawego i nic sensownego nie wychodzi. Plusem jest to, że na trzydziesty level dostało się zbroję na pięćdziesiąt cztery plus osiem oraz hełm na, w moim przypadku zamkowy na czterdziesty pierwszy plus. No i właśnie, tutaj taki, taki miks, ale tu już nie jest miks. dwadzieścia diabły, dwadzieścia orki, dziesięć unik strzały, sorry, no to już trzeba zostawić. Przynajmniej nawet przyda mi się na Artemida czy na jakąś inną postać, bo jeszcze nawet ten procent do P E. Zacząłem troszeczkę expić, jak widzicie mam pięćdziesiąty drugi, pięćdziesiąty trzeci poziom. No i to jest V jeden, musiałem trochę dobić ninja do pięćdziesiątego, Hellera do pięćdziesiątego chyba, bo tam nie było, nie wiem, nie pamiętam. Ale chodziło przede wszystkim o to, żeby nie wydawać hajsu na przepustki, bo na pięćdziesiąty poziom ze skrzyni ucznia macie przepustki za darmo. pięćdziesiąty siódmy wbity, kolejny level na szamance też pięćdziesiąty trzeci i ja nie wiem, jak to ja zrobiłem, że healer, który tak naprawdę expił tak samo jak szamanka, miał większy level niż yy, bufka. Musiałem zresetować też skilla niestety za pomocą I S, bo tak, tu mi się źle rozdało, tu mi się za dużo rozdało i tak stwierdziłem, kurde, no i teraz tak, na osiemdziesiątym szóstym nie będę miał nawet tego palca i wirka na M, no to będzie tak trochę bez sensu, bo tu straciłem dwa punkty, tam straciłem dwa punkty, będę musiał wbić dziewięćdziesiąt pięć albo dziewięćdziesiąt sześć, żeby te skille wszystkie podobijać, no bo tak wyszło. A Rozpro też na tym sto trzecim, sto czwartym się przyda, ze względu na to, że no co, jak ksują, to trzeba odpowiedzieć jakoś sensownie z, z, z oddali. No i tak, ostrze mogło wejść nawet na dwadzieścia, to już mnie nie obchodziło. Chodziło o to tylko, żeby było, żebym mógł już się czytać radami, a reszta musi wejść na siedemnaście. No. Na Sohan sobie daję radę, ale tak stwierdziłem, na Sohan nie po expie. No to wróciłem do tego V dwa nieszczęsnego, no i trochę się pobiło. Expiłem na trzy postacie, ja, Bufka i Healer. Czy to był dobry pomysł? Expić na trzy postacie na takich małych i marnych spotach? To ocencie sami. Moim zdaniem nie, ze względu na to, że naprawdę tutaj było masę ludzi. Iście na yy, szpony nie było szans w ogóle, tam było dziesięć dwanaście osób na jednym spocie. I to nie mówię o bigu, bo na bigu to w ogóle po, było po dwie grupki. Dlatego też stwierdziłem, Darek, a może pójdziesz po prostu sobie poekspić do piekła na metki. Tam przecież też jakiś procent zawsze wpadnie. Masz dodatkowo dropy z Q, drop z osków, z ozetek, no i jakoś to by wszystko poszło, tak? Ale niestety moim zdaniem ten sam drop z Piekła. No, ciężko jest, bo po prostu widzicie, ile mam ekwipunku? Ile tych rzeczy tutaj jest. Te szkaty, niby fajnie, że się dostaje tą szkatę na pierwszy, na dziesiąty, na trzydziesty, na sześćdziesiąty level, ale to już macie cztery szkaty, które się gdzieś muszą otworzyć. I macie te zwoje powrotów, macie te przepustki, jakieś tam inne duperele, konie, nie konie, podżywki. No i jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ogólnie rzecz biorąc, no nie wiem, czy pokazywać dalej, co się dzisiaj działo, co się działo dalej na serwerze. Zobaczymy jeszcze. Natomiast powiem tylko tyle. Zaczął się tam mój ulubiony event. Jest to ten event z bałwankami. I myślę, że to jest jeden z fajniejszych eventów, które kiedykolwiek powstały na P L u. Czy mogę się mylić? Jest jakiś fajniejszy? No ten świąteczny jest mega. Z tego względu, że tam lecą dodania, ataki... E, przepraszam, dodania. Nie, dodania chyba też leżą. Dodania, zmianki, ataki, obrony, yy, poty sześćdziesiątki. No nic, nic tylko brać. To znaczy podobno jest jeszcze dobry ten z tym... Yy, gnolem? Goblinem? Tym coś trzeba go zaprowadzić, tam widziałem, ale nie uczestniczyłem w nim nawet razu. Może raz uczestniczyłem, ale nawet nie wiem. Nie jestem w stanie wam powiedzieć. Nie, nie, nie kojarzę, żebym uczestniczył jakoś tak bardzo intensywnie w nim. Na pewno wiem, że srebrne szkatułki, czy złote, czy klucze to też trzeba zbierać, że to jest towar, który jest potrzebny. Nie wiem, jak wygląda z następnymi kluczami. Natomiast wiem jedno. Jeśli chcecie zobaczyć jak najszybciej nowy i kolejny odcinek z Metin dwa kropka P L Rush, to zapraszam do polubienia tego filmu, subskrybowania kanału i skomentowania. A nuż widelec może coś się uda tutaj zrobić. A ja postaram się, żebyście mieli kolejny odcinek na walentynki, czyli chyba w piątek. Uhuhu. No, czyli dosyć szybko. Dzięki za oglądanie, widzimy się już niedługo. Pozdrawiam serdecznie, diim dwa. A na koniec taka ciekawostka, ze względu na to, że pytacie mnie bardzo często, Darek, a co z postacią z Polski? Czy ty masz jeszcze tą surę W P? Hm. Słuchajcie, mam. Muszę to powtórzyć? Mam. Dodatkowo mogę was zaprosić na Discorda, czy na, no, na Discorda. Tam najszybciej można się dogadać, pogadać i ogólnie zobaczyć, co słychać i kiedy będzie nowy odcinek. Do zobaczenia jeszcze raz. Pozdrawiam serdecznie, diim dwa.